Drodzy internauci, będę krzyczał, bo maszyny pracują, a jesteśmy w drukarni. A dzisiaj tu w drukarni podpiszemy umowę, my przedsiębiorcy, my, którzy mówimy Polska nas potrzebuje, podpiszemy umowę z Polskim Stronnictwem Ludowym, z panem prezesem Kosiniakiem-Kamyszem o współpracy wyborczej i o tym, że chcemy reprezentować polskich małych i średnich przedsiębiorców. Szanowni Państwo, przedsiębiorcy przez wiele lat w Polsce nie mieli i nie mają swojej reprezentacji politycznej. To jest błąd. To jest środowisko, które zatrudnia miliony Polaków. To są główni podatnicy i w związku z tym ci, którzy przyczyniają się, że większość z naszych rodaków może spokojnie pracować. I od dawna zastanawialiśmy się, co powinniśmy zrobić. I dla nas jest najnaturalniejszym wyborem wybór Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dlaczego? Jeśli przedsiębiorczość to głównie miasta, małe miasteczka, prowincja, ale jednak środowisko miejskie, to ktoś zapyta, to dlaczego porozumieliście się ze środowiskiem wsi? Otóż właśnie dlatego, że jeśli my, przedsiębiorcy, mamy zarabiać, to musimy mieć klienta na wsi, który ma pieniądze i tymi pieniędzmi zapłaci za nasze produkty. I z drugiej strony, jeśli te produkty, które on wytwarza, mają być tanie, to to muszą być produkty wytworzone dzięki technologii polskiego przedsiębiorcy, a nie z importu. I tylko wtedy ta tania produkcja pozwoli, że robotnik w Polsce będzie zarabiał dobrze i będzie żył godnie, ale przedsiębiorca będzie miał firmę konkurencyjną i dzięki temu będziemy mogli konkurować z całym światem i iść do przodu. Pech polega na tym, że ostatnie lata są latami bardzo aktywnej polityki socjalnej. My nie jesteśmy jej przeciwni. My tylko ubolewamy, że tak mało w niej było miejsca na wspieranie, czy pomoc, czy po prostu zauważenie, że ta polityka może być prowadzona dlatego, że są polscy przedsiębiorcy. I my mamy poczucie zagrożenia i poczucie swoistej trwogi i niepokoju, że po wyborach nastąpią takie czy wzrosty cen, czy takie problemy gospodarcze, na które receptą będzie dobieranie się do portfeli i do kieszeni polskiego przedsiębiorcy. I dlatego mówimy otwarcie. Polska potrzebuje reprezentacji politycznej przedsiębiorców, ale są także wśród nas hodowcy zwierząt domowych, są także wśród nas sadownicy, są także po prostu ludzie, którzy mają pomysły i smykałkę i chcą coś dla Polski robić. I potrzebujemy, żeby ta ich dobra energia została uwolniona, żeby ta dobra energia mogła być przemieniona w to, czego Polacy potrzebują. Zgodnej, Bez kłótni, bez nienawiści, współpracy i zgody, tak jak zdziwicie się. W polskich przedsiębiorstwach nie ma sporu między robotnikiem a przedsiębiorcą, bo oni wszyscy wiedzą, że jadą na jednym wózku. I to jest dowodem, że można budować Polskę zgodną i to jest dowodem, że polscy przedsiębiorcy, dokonując tego wyboru, chcą pokazać całemu społeczeństwu, że można rozmawiać o sprawach dla ludzi najważniejszych i obyśmy, szczęść Boże rolnikom, szczęść Boże polskim przedsiębiorcom, osiągnęli dobry wynik, bo na to naprawdę polski przedsiębiorca i nasza reprezentacja zasłużyli. Dziękuję. Moi Państwo, ten budżet dopiero będzie napisany. To jest hasło. Hasło, które dla niektórych jest powabne i nawet gotowi są bić brawo. Ale ja się pytam, kto zapłaci za zrównoważony budżet? Ja mogę Pani odpowiedzieć tak, jak to postrzegam. Po pierwsze, zapłacą te sfery, które do tej pory nie zaznały podwyżek. Czyli nauczyciele, szpitale, samorządy, służby mundurowe, cała sfera budżetowa. To jest ogromna rzesza ludzi, którzy już w tej chwili naprawdę nie mają powodu do radości, a proszę wziąć pod uwagę, że od nowego roku wzrosną ceny energii, wody, usług, żywności i tak dalej, i tak dalej. Stabilny budżet oznacza, że ci ludzie zbiednieją. To sobie jasno powiedzmy. Ale także zbiednieć mogą właśnie polscy przedsiębiorcy. Dlaczego? No właśnie, biedniejszy naród to mniejsza sprzedaż. Mniejsza sprzedaż to i mniejsze usługi, które się świadczy, a w związku z tym mniej w kieszeni. To jest budżet, który znowu ma być, nie wiem, zwrócony do zagranicy i pokazujący, jak jesteśmy dzielni i tak dalej, natomiast nie postrzegający problemów, które ten rząd już społeczeństwu przez cztery lata zgotował. I na koniec. <clears throat> Można mówić o zrównoważonym budżecie, ale ja wolałbym mówić o rzeczach, o których ludzie myślą i marzą. Pierwsza to jest właśnie kwestia emerytura bez podatku. Druga to jest wysoka kwota wolna od opodatkowania, równa, tak jak ja uważam, średniej płacy miesięcznej netto na poziomie około czterech tysięcy, co daje pięćdziesiąt tysięcy rocznie i co by pozwoliło ludziom o niskich dochodach wreszcie odetchnąć i powiedzieć, to państwo mnie nie obdziera ze skóry, to państwo się o mnie zatroszczyło, a przedsiębiorca mógłby powiedzieć, ci ludzie przychodzą do mnie i mają czym mi zapłacić. Tak to postrzegam i mam nadzieję, że nie będzie dane premierowi Morawieckiemu realizowanie tej obietnicy. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Drodzy Państwo, teraz zapraszamy reprezentantów do podpisania porozumienia i oczywiście na tej okazji.
Podpisujemy. Tak jest. Popatrzmy się jeszcze wszyscy na...
To ważny moment, moi Państwo. Po raz pierwszy przedsiębiorcy mają poczucie, że jakieś ugrupowanie polityczne chce ich reprezentować. Spójrzcie na listy konkurentów. Na żadnej z nich na pierwszym miejscu nie ma przedsiębiorcy, a wątpię, czy i na drugim gdzieś znalazł się przedsiębiorca. To jest miarą, jak partie polityczne postrzegają polskich przedsiębiorców.
Tak tylko wymieniamy się po kolei.
O.
Jeszcze panowie. Aha, jeszcze tak. Tu, tu, tu.